Ma è la verità che noi dobbiamo abituarci alle cose buone e alle cose brutte.
Prawda jest taka, że w naszym życiu są zarówno rzeczy dobre, jak i rzeczy złe.
La vita è così, cari giovani.
Takie właśnie jest życie.
Il problema è scegliere la giusta strada, come lui l'ha scelta.
Problem w tym, żeby wybrać właściwą, dobrą drogę życia i żeby nią podążać.
Ringraziamo il Signore perché ci dà questi esempi di coraggio, di giovani coraggiosi che ci aiutano ad andare avanti nella vita.
Dziękujmy Bogu, że daje nam ludzi młodych i odważnych, którzy pomagają nam iść w życiu naprzód. I nie bójcie się, nie bójcie.
E non avete paura, non avete paura.
Bóg jest wielki, Bóg jest dobry, w każdym z nas jest dobro.
Dio è grande, Dio è buono, in tutti noi abbiamo qualcosa di buono dentro.
A w dzisiejszym programie zobaczymy dni w diecezji radomskiej, które upływały m.in. w folkowej atmosferze.
If I pray to my mother Maria, also he can pray to her.
Zaczęliśmy się modlić do Matki Bożej, a oni do tej modlitwy dołączyli. Lekcje historii podczas turnieju rycerskiego w Gliwicach.
They arrived at our parapia.
Gdy dotarliśmy do naszej parafii i nas wyściskali, pojawiła się miłość, miłość i łzy.
We give the hugs and everything became love, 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 and crying.
Oraz relacje ze spotkania młodych w Centrum Miłosierdzia.
Powinniśmy być tymi agentami Bożego Miłosierdzia.
Przygotowaliśmy radość, śmiech, zabawę, smaki naszej ziemi. 52 koła gospodyń wiejskich przygotowały rzeczy niebotyczne, dobre, na myśl o których już ślinka cieknie. Nasi młodzi na pewno stąd nie wyjdą głodni, ale nie o jedzenie tutaj chodzi. Dobra atmosfera przyjacielska, rodzinna, bez względu na to, czy mówimy w jakimś języku, czy nie. Keine Grenzen.
A więc skąd
So where you come from?
We come from South Africa.
pochodzisz? Jestem z Afryki Południowej.
What is your first impression when you visit Poland?
Jakie były twoje pierwsze odczucia, kiedy dotarłeś do Polski?
It's very green.
Jest bardzo zielono, podoba mi się.
<laughs> It's awesome. I love it.
Why did you came here?
A dlaczego tu przyjechałeś?
For World Youth Day. To experience the culture, to experience the people that are living here, the different way of life.
Na Światowe Dni Młodzieży. Chcę poznać kulturę tego kraju i poznać ludzi, którzy żyją w Polsce, poznać wasz sposób na życie.
It's just something that you have to travel the world to see.
Trzeba podróżować po świecie, aby tego doświadczyć, aby się nawzajem poznać.
So yeah, that's what I'm here for.
Po to tutaj jestem.
What do you expect from the Pope Francis to say?
Jak myślisz, co powie nam papież Franciszek?
I think I expect him to continue encouraging us young people to serve our communities, to love the poor, to enjoy our life as young people.
Oczekuję od niego, żeby dalej dodawał nam odwagi, aby zachęcił nas do działania na rzecz naszych wspólnot, aby kochać ubogich i cieszyć się życiem i żebyśmy stawiali sobie wyższe cele.
I expect him to be more at our level.
As young people.
Щоб Папа Франциск молився за мир.
Papież Franciszek jest jednym z najlepszych ludzi na ziemi.
Щоб мир був у всіх країнах.
Słuchamy go niezależnie od tego, z jakiej części świata jesteśmy.
Просто щоб ніхто не плакав, а тільки якщо плакали від радості, але щоб був мир.
Cieszymy się, że nas uczy, wymaga od nas, ale nie narzekamy. Wiemy, że chce dla nas dobrze.
Це саме найголовніше.
Chce dla nas pokoju, to najważniejsze.
Щоб діти росли в мирі, щоб сміялися, раділи життю, щоб батьки були здорові, щасливі за своїх дітей, щоб все було гарно.
Radzi nam, jak żyć, co zrobić, aby być szczęśliwym. Będziemy modlić się z papieżem, aby wszystko w naszym życiu się układało.
My expectation is to see youth from all over the world coming together and see our Catholic faith in its fullness.
Oczekuję, że młodzież z całego świata zjednoczy się, że będziemy jednością. Chcę zobaczyć naszą katolicką wiarę w całości.
We see it in little parcels in our parishes, in our cities, in our countries, but we don't see it as a whole.
Na co dzień widzimy ją w małych kawałeczkach w naszych parafiach, w naszych miastach i krajach. Ale nie widzimy jej jako całości. Tego właśnie oczekuję.
So you're going to see, I'm going to see, what I expect to see is the universal church.
Katolicki oznacza powszechny. Oczekuję, że zobaczymy nasz powszechny Kościół.
What Catholic means is universal, so I expect to see the universal church.
Радуйся, Мария, благодати полная, Господь с тобою. Благословенна ты между женами, и благословен плод чрева Твоего, Иисус.
Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen.
Радуйся, Мария, благодати полная, Господь с тобою. Благословенна ты между женами, и благословен плод чрева Твоего, Иисус.
Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen.
Where you come from?
Skąd pochodzicie? Z Włoch.
From Kazakhstan, też z Polski.
Z Kazachstanu.
How it's possible that the Italians and Kazakhstan, they are praying together?
Jak to jest możliwe, że ludzie z Kazachstanu i Włoch modlą się razem?
The prayer is universal for all the world, and if I pray to my mother Maria, also he can pray to her.
Ponieważ modlitwa Zdrowaś Mario jest powszechna, uniwersalna dla całego świata. Kiedy zaczęliśmy się modlić do Matki Bożej, oni się do nas dołączyli.
As GMG to create a union with all the nations of the world with the prayer, because the prayer is the same for the nations.
Światowe Dni Młodzieży dają możliwość tworzenia jedności z ludźmi różnych narodowości właśnie przez modlitwę, ponieważ nie jest przeszkodą język, bo modlitwa jest ta sama dla wszystkich.
No, przechodziliśmy i przyłączyliśmy się do tej modlitwy i dla nas to jest wielka radość, że możemy wspólnie się modlić w naszych wspólnych intencjach, chociaż się nie znamy, to jednak w naszych sercach są intencje naszych braci i sióstr z Włoch i myślę, że oni się też w naszych intencjach modlą.
Wszyscy mamy jednego Boga i nieważne jakiej jesteś narodowości.
We have one God, and it doesn't matter what nationality you are, we have one Father, and we are all brothers and sisters, and no matter what colors of your skin, what language you speak, where you live, but it is really important that we are here, friends, and God is our friend, Jesus is our friend.
My, chrześcijanie, mamy jednego Ojca i wszyscy jesteśmy braćmi i siostrami. Nieważne jakiego koloru jest twoja skóra, jakim językiem się posługujesz, gdzie mieszkasz. Ale ważne jest to, że tutaj jesteśmy jako przyjaciele. Bóg jest przy nas, jest z nami. Jezus jest naszym przyjacielem.
I want to say to all the young of over the world to be united in a period of terrorism, scared people, and a period where believing God is passing of mode.
Chcę teraz przekazać wiadomość wszystkim młodym ludziom na całym świecie, abyśmy byli zjednoczeni. Stańmy się jednością. W okresie terroryzmu i strachu, w czasach, kiedy wiara w Boga wyszła z mody, Bóg jest z nami i wokół nas.
God is taught us, is present and is here and wants our prayer.
I On chce naszej modlitwy.
Ad nos
Czosnkiem i z gorzołą mu z gęby jedzie, a i zęby ma popsute. Ale sposób jest jeden. Patrzajcie, chyba lekko dycha.
Jestem koordynatorką parafii Wszystkich Świętych w Gliwicach. Młodzi brali udział m.in. w grze miejskiej, mogli wejść na wieżę Kościoła Wszystkich Świętych. Pojechali również do kopalni Guido w Zabrzu.
Bardzo się zaangażowała w Światowe Dni Młodzieży. Była w Hiszpanii, była w Brazylii. Rozsławili Gliwice, bo mieli taki duży baner z napisem Gliwice i jak papież powiedział, że następne spotkanie będzie w Polsce, to kamerzysta pokazał Gliwice.
Incontro marcado na prossima giornata mondiale da Juventude no anno 2016 em Cracovia.
Jesteśmy umówieni na spotkanie na najbliższy Światowy Dzień Młodzieży w 2016 roku w Krakowie.
I potem pielgrzymi z innych krajów pytali, czy Gliwice to stolica Polski.
Patrzajcie ludzie, czy ma moc ta oto dziewica? Przybyła z dalekich krajów. Patrzajcie ludzie! Chwała jej!
Przyjmujemy tutaj 22 młodych z Hondurasu.
Many familiars give us some money so we can came here.
Dużo bliskich nam osób wsparło nas finansowo, abyśmy mogli przyjechać do Polski na Światowe Dni Młodzieży.
And we have some activities in Honduras, like we sent coffee, donuts, we bought a cinema.
W Hondurasie zajmujemy się sprzedażą kawy i pączków oraz mamy własne kino.
Patrząc na to, co się dzieje tutaj, widzę dwóch rycerzy, to jest zdecydowanie mecz do jednej bramki.
Dance, we laugh, we really have a very good time, fun, knowing about this dance, about this medieval time.
Kochamy tańczyć, świetnie się bawimy tańcząc i mamy możliwość poznać tradycyjne polskie tańce. Wszystko jest tu takie niesamowite i jesteśmy ciekawi, co jeszcze nas czeka.
It's weird curiosity for us. We like to be here. The crown flowers, everything so real, and that we can have a little, we can go to the past a little time and make it with our hands, or see how they fight for a girl or for a woman.
Teraz możemy się przenieść do przeszłości i zobaczyć, jak mężczyźni walczyli o kobiety lub dziewczyny. Czujemy się w Polsce naprawdę świetnie.
Those times is really, really good.
Oprócz młodych z Hondurasu jest u nas Iceland z Brazylii. Miałam okazję go poznać 3 lata temu podczas Dni Diecezji w São Paulo. Był koordynatorem swojej parafii.
It was the first time in our whole life that we received some pilgrims.
Pierwszy raz w moim życiu zawitali do naszej parafii w São Paulo pielgrzymi z Europy.
And came 30 persons from Poland to our parafia.
W 2013 roku na Światowe Dni Młodzieży przyjechało do nas 30 osób z Polski, którzy dotarli do nas z przygodami.
After we resolved the problems at the airport, we're in the parafia and received a big hug for our parafians. After that, we became more closely because we think that the Polish are the same, very cold people and very formal People, but when they arrived at our parafia, we give the hugs and everything become love, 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 and crying.
Spotkaliśmy się w naszej parafii i dostaliśmy wiele wsparcia od naszych parafian. Po tym doświadczeniu bardzo się zbliżyliśmy. Myśleliśmy, że Polacy są zimni i bardzo formalni, lecz kiedy dotarli do naszej parafii i nas wyściskali, wszystko zmieniło się w miłość, a kiedy się rozstawaliśmy, płakaliśmy.
After 90 days together with us in São Paulo, a history of friendship started.
90 dni razem w São Paulo zaczęło historię naszej przyjaźni. Poznałem Magdalenę, Artura, kilka Katarzyn i wiele Agnieszek.
I met Magdalena, Arthur Piquel, Katia Lenga, a lot of Agnieszkas.
Tutaj toczy się prawdziwy turniej.
And I prepared to come here this year.
Od 3 lat marzyłem, aby tego lata przyjechać do Polski.
I thought that I won't come because of economic crisis in Brazil, and after that, but I have a mission.
Myślałem, że nie będę w stanie przyjechać z powodu kryzysu ekonomicznego w Brazylii, ale wiedziałem, że muszę zrobić wszystko, aby tutaj być.
I need to be here. And since Wednesday, I am here and enjoy the SDM, and I go to Krakow, enjoy the SDM.
Od kilku dni jestem w Polsce. To są niesamowite Światowe Dni Młodzieży.
Stadion pełen Amerykanów? Czy to mecz NBA? Nie, to Mercy Center, Centrum Miłosierdzia w Krakowie, do którego idziemy zobaczyć, czego pielgrzymi dowiedzieli się o Bożym Miłosierdziu.
Although our stories are all very, very different.
Mam 20 lat, studiuję prawo i filologię włoską na Uniwersytecie Warszawskim. Jesteśmy trzema siostrami.
Dojeżdża dzisiaj nasza czwarta siostra i właśnie zdałam maturę i dostałam się na prawo, także jestem szczęśliwą studentką.
Jestem najstarszą z tutaj obecnych sióstr. Jest nas 6 w ogóle i myślę, że wszystkie razem spotkamy się w niedzielę. Co prawda młodsze będą z rodzicami. Też jestem studentką prawa, podobnie jak siostry. Ale tak, tutaj niesamowite emocje dookoła, także trudno się wypowiadać. Ale przyjechałyśmy tutaj rodzinnie, razem z innymi rodzinami, stworzyliśmy własną grupę. Chodziło o to, żebyśmy wspólnie przeżywali tę wiarę i w takim naturalnym naszym środowisku, jakim jest nasza rodzina, nasi przyjaciele, bez żadnych konkretnych oczekiwań, po prostu jesteśmy otwarte na wszelką łaskę, którą Bóg chce nam przekazać w tych wszystkich wydarzeniach.
I was just visiting Dr. Bob, and he told me to come down and see you.
Jesteście małżeństwem?
Tak, jesteśmy.
Tak, jesteśmy.
Tak, od 2 miesięcy.
I czego małżeństwo szuka w Centrum Miłosierdzia?
No, miłosierdzie chyba jest niezbędne do po prostu życia w małżeństwie. Papież mówił wczoraj, że to jest trudna droga i trzeba odwagi, to szukamy pogłębienia między nami. Chyba małżonka to potwierdzi. <laughs> I chcieliśmy pogłębić naszą relację, żeby była oparta na Panu Bogu.
Zgadzam się.
To ma różny wymiar. Jest wymiar między nami, czyli ja osobiście z Panem Bogiem, wymiar z moją najbliższą osobą, rodzinny i też jest taki specjalny wymiar, jak jesteśmy wszyscy razem i to się po prostu czuje, że to jest coś innego, coś większego niż tylko jednostka.
Niby wiemy, co to jest miłosierdzie, ale z drugiej strony jest ciężko czasem tym żyć na co dzień, nie? Jak mamy trudne problemy, czy w relacjach małżeńskich, czy w relacjach rodzinnych, nie jest tak łatwo, więc przyjść, naładować się, to pomaga nam później na co dzień tym naprawdę żyć, a nie tylko o tym mówić.
My job here as an American for Knight of Columbus is to bring that fire of mercy back to the United States.
Jestem tu jako Amerykanin, jako rycerz Kolumba. Musimy zanieść ogień miłosierdzia do Ameryki, wrócić z nim do USA, ponieważ tam go potrzebujemy.
Yes, we do need it. There's travesty, there's devastation, there's a lack of faith in a lot of areas in the U.S., and we just want to bring that back. We just want to bring that back to the United States.
Wstyd się przyznać, ale wczoraj byłyśmy po raz pierwszy w Łagiewnikach i to było niesamowite przeżycie. Być w miejscu, poczuć tę bliskość, zobaczyć obraz Jezu, ufam Tobie. I też była niesamowita właśnie koronka odmawiana w różnych językach. Dowiedziałyśmy się właśnie w samym dzienniczku 14 razy słowa Chrystusa są właśnie, który przypomina o tym, że żeby odmawiać koronkę, żeby szerzyć kult miłosierdzia Bożego.
I też piękne jest to, że tak liczne konfesjonały i młodzi ludzie, którzy właśnie się spowiadają tak licznie. I ta niesamowita obecność Pana Boga. Właśnie wczoraj to doświadczyłam, bo zobaczyłam tych młodych ludzi z całego świata.
My powinniśmy być tymi agentami Bożego Miłosierdzia. I myślę, że to jest bardzo ważne, żebyśmy sobie uświadomili, że każdy z nas może być takim misjonarzem Bożego Miłosierdzia i w swoim otoczeniu, wśród młodych ludzi, wśród środowiska pracy, uczelni, świadczyć o tym, że Jezus jest miłością. Możemy to pokazać i uświadomić innym ludziom, że wszystkie trudności, cały ten krzyż naszego życia, które często nie jest łatwe, jest okraszone jakimiś trudnościami, że my jesteśmy w stanie podnieść się z upadku tylko dzięki Bożemu Miłosierdziu.
El Señor hoy nos quiere hacer sentir más profundamente su gran misericordia.
Pan chce, żebyśmy jeszcze mocniej doświadczyli Jego miłosierdzia. Abyśmy nigdy nie oddalili się od Jezusa.
Nunca nos alejemos de Jesús, aunque pensemos que por nuestros pecados o nuestras faltas somos lo peor.
Nawet kiedy myślimy, kiedy nam się wydaje, że ze względu na nasze grzechy jesteśmy najgorsi. On kocha nas jako takich. W ten sposób Jego miłosierdzie staje się rzeczywistością dla nas.
Así nos prefiere Él. Así su misericordia se derrama. Aprovechemos este día para recibir todos la misericordia de Jesús.
Wykorzystajmy ten dzień, żebyśmy wszyscy mogli otrzymać miłosierdzie Jezusa.